Moi drodzy, moim gościem... Poczekaj, bo coś mi się zacięło. Jest okej, jest okej, jest okej, dobra, jest okej.
Dobrze.
Moim gościem dziś w tobiFM jest Grzegorz Hyży, wokalista, muzyk. Cześć Grzesiu, witam cię bardzo serdecznie.
Dzień dobry. Dzień dobry, cześć, witam wszystkich słuchaczy Radia tobiFM.
O, bardzo ci serdecznie dziękuję, że przyjąłeś moje zaproszenie. Powiem ci, że czuję się wyróżniony, bo z tego co wiem, na co dzień rzadko udzielasz wywiadów. Tym bardziej to doceniam.
No to prawda, to prawda. Rzadko udzielam wywiadów, natomiast zdobyłeś moje zaufanie i cieszę się, że mogę brać udział w twojej audycji. No a jak już wiesz, że jak coś mówię, to tak się dzieje. Słowa dotrzymuję i wywiad ma miejsce właśnie teraz, z czego się ogromnie cieszę.
Okej, ja się też bardzo cieszę. Grzesiu, zanim porozmawiamy o tej popularności, w ogóle jak do tego podchodzisz, o tym zjawisku, który jest dzisiaj jakoś dziwnie pompowany, to chciałem cię zapytać o twoje początki. Jak to się zaczęło w ogóle? I chciałem cię zapytać, czy kiedy szedłeś do programu X Factor, w ogóle przez myśl ci przeszło, że twoja kariera tak się potoczy.
No to <clears throat> w takim dużym skrócie, żeby opowiedzieć o początkach, to myślę, że takim pierwszym punktem zwrotnym w moim życiu, jeśli chodzi o myśl zajęcia się muzyką tak na poważnie bardziej, był chyba moment mojej wizyty na, dość przypadkowy moment wizyty na jednym z jam session w klubie, którego już nie ma, w Poznaniu. To były studenckie czasy.
Aha.
Moi znajomi zaprosili mnie po prostu na przysłowiowe piwko, no i skończyło się w muzycznym klubie w związku z tym, że otaczałem się ludźmi, którzy się tą muzyką mniej lub bardziej zajmowali. <clears throat> To szukaliśmy zawsze takich miejsc, w których ta muzyka wybrzmiewała, albo przynajmniej była okazja do tego, żeby się tą muzyką pobawić.
Tak.
I takim miejscem na mapie Poznania był klub Reset, gdzie cyklicznie odbywały się jam session.
No i po kilku, jak to się mówi, głębszych zostałem namówiony do wzięcia udziału w jam session, mimo że wcześniej nigdy tego nie robiłem. W sensie nie występowałem dla szerszej publiczności. A moi znajomi wiedzieli, że ja gdzieś tam sobie śpiewam, podśpiewuję w domu, gram na gitarze sam dla siebie, więc troszkę mnie wrobili w tą sytuację. Natomiast wyszło o tyle dobrze i pozytywnie, że jeszcze tej samej nocy poznałem, jak się później okazało, moich przyszłych i pierwszych muzyków z pierwszego składu i formacji, która się tej nocy zawiązała.
Aha.
Nazwaliśmy się na tamten czas Brit Funky, co miało być taką grą słów. Graliśmy polski funk. No i ta grupa to żyła ponad rok. Nagraliśmy, powiedzmy, tam małą epkę, wystąpiliśmy i zadebiutowaliśmy z naszym materiałem w klubie Blue Note w Poznaniu.
Aha.
No potem oczywiście drogi moich muzyków się rozeszły, natomiast jest to taki początek moich muzycznych zmagań i muzycznej kariery, który bardzo dobrze wspominam. Potem zawiązałem swój własny cover band, w którym pod swoim nazwiskiem już grałem covery wykonawców, których lubię i cenię. No i tak zbierałem swoją publiczność i tak budowałem swoje imię gdzieś tam, powiedzmy, w moich rejonach, czyli w Wielkopolsce, krążąc po klubach, grając w różnych sytuacjach i do kotleta, i do piwa. <clears throat> No i to właśnie ci ludzie, którzy z koncertu na koncert przychodzili w coraz liczniejszej grupie, zaczęli mnie dość poważnie namawiać na to, żeby coś z tą muzyką i swoją twórczością zrobić więcej.
Tak.
No i namawiali na różnego rodzaju muzyczne programy telewizyjne. Ja się bardzo, bardzo wzbraniałem przed pójściem, bo nie wierzyłem po prostu w tą całą machinę. Wiedziałem, jak to jest skonstruowane i czemu ma to służyć. I jakby byłem świadom, że jakby najmniej w tym wszystkim jest ważny uczestnik, a raczej programy są nastawione na generowanie przychodów i inne tego typu rzeczy i bardzo mocno się wzbraniałem, no ale po 3 latach
Czułeś po prostu, że to będzie sztucznie pompowane.
tego się obawiałem, dokładnie tak, obawiałem się tego, że będę na siłę przekierowywany na inne tory, i muzyczne, no i że będę zmuszany do tego, żeby nie być sobą, więc dlatego się takich programów obawiałem. Obawa przed po prostu byciem sterowanym. Ja od samego początku wolałem, zresztą zakładając cover band, <laughs> też nie grałem utworów, które ludzie chcieli słyszeć. Ludzie normalnie przychodzący na imprezę chcą słyszeć kawałki, do których można tańczyć, które znają, lubią i szanują, które są powszechnie znane, grane w komercyjnych radiostacjach.
Tak.
A ja w swoim repertuarze miałem utwory, które ludzie niektórzy słyszeli po raz pierwszy w życiu i myślę, że to mnie na tamten czas bardzo wyróżniało, że bardzo mocno stawiałem na swoje zdanie i pilnowałem tego, w którym kierunku ma to iść. Być może moja kariera potoczyłaby się jeszcze szybciej, jeszcze błyskawiczniej, gdybym nie był tak oporny w tej materii, w tej kwestii. Natomiast bardzo mile to wspominam i szanuję ten czas, bo do dnia dzisiejszego walczę o swoje i myślę, że pilnuję tej jakości, która mam nadzieję, jeśli chodzi o moich słuchaczy, mnie wyróżnia spośród całej reszty artystów.
A powiedz mi, w momencie, kiedy już poszedłeś do tego X Factora, w momencie, kiedy przechodziłeś już pewne etapy w tym programie, czy mimo wszystko udawało ci się być sobą?
Tak, ja zgodziłem się pójść do programu pod jednym warunkiem, że przyznałem, stojąc przed lustrem, przed samym sobą, że do samego końca będę walczył o to, żeby tym sobą, tym Grzegorzem, który wybrał się do programu, pozostać do samego końca. I jeśli tylko poczuję, że coś jest nie tak, że nie czuję się, to dałem sobie taką furtkę i prawo do tego, żeby z tego programu zrezygnować. Natomiast ja idąc już do programu i godząc się na udział, miałem jasno w głowie poukładaną ścieżkę i drogę, dokąd mam mnie to doprowadzić, co chciałbym osiągnąć, jakby jasno postawione cele, do których dążyłem. Jakby sam program i wygrana nie była dla mnie głównym celem.
Tak. Mhm.
Głównym celem dla mnie było pokazanie się szerszej publiczności, co się udało. Zainteresowanie sobą, swoim głosem, powiedzmy wytwórni. No i w późniejszym etapie podpisanie kontraktu i wydanie płyty.
Mhm.
I co się okazało, że Los się uśmiechnął do mnie, może nie w pełni, bo programu nie wygrałem, natomiast wszystkie postawione sobie cele udało mi się dzięki sobie i pomocy wszystkich przyjaźnie nastawionych osób i wsparciu, ogromnym wsparciu moich fanów, dzięki którym byłem w tym programie, którzy mnie tak naprawdę do niego wysłali, ja to zawsze powtarzam, udało mi się te cele zrealizować. Z tego bardzo się cieszę. Dlatego od zawsze powtarzam, że wygrana w programie nie może być celem. Celem powinna być samorealizacja i realizacja celów, które niekoniecznie muszą się wiązać z wygraną.
Tak.
Wygrana jest tylko nagrodą i to nie zawsze zasłużoną za pokonywanie własnych słabości i etapów w programie, które oczywiście rządzą się swoimi scenariuszami i różnymi sytuacjami, na które nie zawsze mamy wpływ. Także najważniejsza jest przede wszystkim samorealizacja, spełnienie i pozostanie sobą, niezależnie od tego, co się dzieje, w którą stronę program zaczyna podążać i jakie padają po drodze propozycje. Zawsze warto walczyć o siebie, o własne zdanie i o pozostanie naturalnym, bo ludzie to czują i wszystko jest w stanie po prostu odlecieć bardzo daleko, mówiąc w cudzysłowie, wdając się w jakąś rolę i udając kogoś, kim się nie jest.
Tak. A miałeś taki moment po zakończeniu X Factora, bo nie oszukujmy się, to było wtedy takie boom. Ty po zakończeniu tego programu stałeś się nagle popularny, można powiedzieć. I nie miałeś takiego momentu, że to cię przerosło?
Wiesz co, ja bardzo często też wspominam słowa Kuby, który nie pamiętam czy w moim kierunku, ale wiem, że takie słowa padły w programie podczas edycji, w której brałem udział, że my mamy naprawdę ciężką, Kuby Wojewódzkiego, także my mamy naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, bo my zaczynamy karierę muzyczną dokładnie w odwrotnej kolejności niż to się powinno odbywać, bo zaczynamy od zdobycia ogromnej popularności, <clears throat> nie mając tak naprawdę jeszcze żadnego zaplecza, jeśli chodzi o doświadczenie i sukcesy muzyczne.
Kuby Wojewódzkiego, tak?
Więc spada na nas ogromna fala popularności i odpowiedzialności za swój wizerunek, za czyny, za to, co robimy, jak się wypowiadamy, a tak naprawdę nie mamy tej popularności podpartej żadnymi muzycznymi sukcesami.
Aha, no tak.
I to jest ogromna presja, która jest wywierana na ludziach, uczestnikach biorących udział w różnych talent show.
Mhm.
moment prawdy, czy ta osoba jest w stanie unieść ciężar tej popularności i zdołać zaspokoić oczekiwania ludzi, którzy głosowali, oddawali swoje głosy, wydawali swoje pieniądze po to, żebyśmy zdobywali kolejne etapy i docierali jak najwyżej, jak najdalej w danym programie.
Tak.
No i ci ludzie oczekują czegoś od nas, jakiegoś zwrotu, jakiegoś dzieła muzycznego.
Aha.
I to jest pytanie, czy każdy biorący udział uczestnik jest w stanie podołać takiemu wyzwaniu od razu po zakończeniu programu? Czy są to ludzie gotowi, żeby zaraz po jego zakończeniu wejść do studia i po prostu nagrać płytę życia? No, odpowiedź jest jasna, nie. I dlatego sytuacja na rynku muzycznym wygląda jak wygląda, że często ludzie, nawet którzy wygrywają takie programy, nie są w stanie się odnaleźć w tak krótkim czasie i uciec i odgrodzić się od tej popularności, która bardzo, bardzo mocno przeszkadza i rozprasza od pracy nad tym, co najważniejsze, co było powodem pójścia do programu.
Tak.
Powodem pójścia do programu, mam nadzieję, bo tak było w moim przypadku, że w przypadku tych wszystkich uczestników jest jednak ta muzyczna część, ta muzyczna droga, że to nie chodzi o samo zdobycie popularności, tylko chodzi o to, żeby mieć szansę podzielić się ze światem czymś muzycznym, własnym owocem pracy.
Mhm. No właśnie.
A jeśli priorytetem dla kogoś jest ta druga strona, popularność, no to zguba i popadnięcie w pewnego rodzaju chaos życiowy jest na wyciągnięcie ręki i często dosięga to właśnie młodych, niedoświadczonych ludzi, przyszłych być może artystów, którzy, no jak to się mówi, doznają szoku i są zachłyśnięci tą popularnością, zblokowani, nie potrafią podejmować racjonalnych decyzji, a przede wszystkim zająć się tym, co powinno być dla nich priorytetem, czyli nie konsumpcją tej popularności, chodzeniem na ścianki, bajowaniem i odwiedzaniem jak najwięcej lokali i imprez, tylko zamknięcie się w studiu i wykorzystanie tej fali popularności do popularyzacji własnej twórczości. To jest rzecz, o której ludzie, idąc do programu i uczestnicząc w nim, zachodząc i wygrywając to kolejne etapy, zapominają. To jest tak naprawdę najważniejsze.
Tak sobie słuchając ciebie pomyślałem o twoim przykładzie. Tak jakbym ja, przypuśćmy na to, założył radio internetowe tylko po to, aby osiągnąć popularność. Jakby to był mój jedyny cel, to by się na dłuższą metę to chyba nie udało. <laughs>
Myślę, że jestem pewien właśnie, Tobiasz, tego, że dzięki temu, że od ciebie czuć, jesteś przykładem właśnie osoby, od której czuć że podążasz w kierunku spełniania własnej pasji i rozwoju osobistego, co stawiasz ponad wszystkie skutki uboczne, no bo skutkiem ubocznym rozmawiania ze znanymi osobami jest rosnąca renoma, jakby rosnąca popularność, ale ty temu nie ulegasz, ty jakby po prostu robisz swoje i kochasz to robić. Dlatego wszyscy, z którymi przeprowadzasz wywiady, mam nadzieję, czują to samo co ja. Dlatego są w stanie w tak krótkim czasie, mimo że rozmawialiśmy ostatnio tylko kilkadziesiąt czy tam kilkanaście minut, zdobyłeś moje zaufanie i dzisiaj rozmawiamy sobie jak koledzy, tak? Przeprowadzasz ze mną wywiad, ale czuję, że rozmawiam z kolegą i mam z drugiej strony słuchacza, który rzeczywiście chce się ode mnie czegoś dowiedzieć, czegoś więcej, aniżeli zdobyć jakieś informacje, które mógłby wykorzystać w niekoniecznie dobrym celu.
Wiesz co, Grzesiu, ja ci to zresztą powiedziałem na spotkaniu w Pleszewie po koncercie, że ja bym chciał poprzez spotkania z takimi osobami jak ty, jakby przełamać stereotypy takiego sztucznego pompowania ludzi popularnych, bo ja ci się przyznam szczerze, że jestem na wielu koncertach i wiem, jak organizatorzy imprez pilnują tych osób, jakie są obwarowania. I powiem ci, z jednej strony jest to śmieszne, ale z drugiej przerażające, bo ja mam na przykład takie podejście jak do człowieka, że to też jest człowiek. A
Oczywiście, że tak.
mam wrażenie, że większość tych ludzi, którzy organizują te imprezy, nie obrażając nikogo, absolutnie, mają takie jakieś przeświadczenie, że to jest nie wiadomo kto, że to jest ktoś, kogo trzeba chronić. To jest bzdura.
Mhm. No wiesz, jakby warunki i dopilnowanie bezpieczeństwa danej osoby na obiekcie, w którym dana osoba daje koncert, czy występuje, bo nie mówię tutaj tylko o artystach muzycznych, jakby jest czymś normalnym. Natomiast ja wiem, o czym ty mówisz, jakby wsadzanie osób i otaczanie ich jakimś takim specjalnym kloszem jest zupełnie niepotrzebne, bo to jest sztuczne budowanie i pompowanie właśnie tej popularności, która jest zrozumiała z jednej strony i jakby łączy się to z tym pierwszym tematem. Natomiast trzeba pamiętać o tym i przypominać też tym ludziom, którzy o tym zapominają, że my poza koncertem, poza tą sceną jesteśmy normalnymi ludźmi ulepionymi z tej samej gliny, co inni i nie ma powodów, dla których mielibyśmy być traktowani inaczej. Jakby nic innego jakby nas nie różni oprócz wykonywanego zawodu, a zawód, który wykonujemy, oczywiście jest zawodem, który niesie za sobą pewne konsekwencje bycia rozpoznawalnym, natomiast jest to wpisane w ryzyko jakby pracy, jakby jest częścią pracy i trzeba sobie z tym jakoś radzić. Każdy sobie z tym radzi różnie. Natomiast ja sam nie ukrywam, że często ta popularność jest po prostu męcząca, ale jest to część pracy, którą trzeba zaakceptować. No, ja chciałem tylko tworzyć muzykę i grać koncerty. To, że przy okazji człowiek staje się popularnym, jego twarz i wizerunek jest powszechnie rozpoznawalny, no to jest część tej pracy i ja muszę się z tym pogodzić. Jeśli mi to nie pasuje, no to muszę zmienić zawód. A ja tego nie chcę robić, bo ja kocham to, co robię. Chcę się z ludźmi dzielić dalej muzyką, sprawiać im przyjemność swoimi dźwiękami, więc trzeba się też pogodzić na pewne trudności i budować, pracować nad takim zrozumieniem i empatią dla ludzi, którzy mogą tego po prostu nie rozumieć.
No jasne.
Mogą nie rozumieć potrzeby, nie wiem, przebywania samemu, czy chwili spokoju, czy jakieś tam potrzeby prywatności w miejscach publicznych. Natomiast ja wierzę w to, że każdy z nas jest człowiekiem i wystarczy po prostu zwykła rozmowa. Wszyscy rozmawiamy w tym samym języku tutaj w nas w kraju, więc jesteśmy w stanie wytłumaczyć każdemu, że na przykład nie mamy ochoty teraz się fotografować i ja uważam, że zresztą z mojego doświadczenia często spotykam się ze zrozumieniem i jakby jest to odbierane z uśmiechem. Oczywiście są sytuacje, w których ludzie nie potrafią tego zrozumieć, natomiast żeby nie przesadzać, jest też druga strona medalu, o której ty mówisz i o takim sztucznym pompowaniu i o wkładaniu ludzi bardziej znanych w pewien jakiś taki klosz, który ma sprawiać i jeszcze bardziej rozświetlać ich gwiazdy. Ja uważam, że to jest rzeczywiście niepotrzebne.
Czyli z tego wnioskuję, że moje podejście do popularności jest takie samo jak twoje. <laughs>
Oczywiście, że tak. Jakby ja rozumiem, że Oczywiście trzeba dbać o prywatność i walczyć, bo w dzisiejszych czasach sam wiesz, że nie każdy ma takie samo podejście w mediach jak ty i nie każdy jest nastawiony rzeczywiście na szczerą rozmowę o ważnych rzeczach dla artysty. Dzisiejsze media są bardzo mało przychylne wartościowym informacjom i często czyhają na zwykłe pomyłki, przejęzyczenia czy różnego rodzaju głupoty, które znani ludzie popełniają.
Tak.
Natomiast ja cały czas wierzę, że to się zmieni i ludzie obudzą się i przestaną tak samo pompować hejt i promować hejt i wszelkie tego typu zachowania nie tylko ze strony artystów, ale także ze strony mediów, które są za to w dużej mierze odpowiedzialne.
I zobacz, dużo się też mówi o mowie nienawiści. Ja też na ten temat nagrałem film na YouTubie i wiem, że też uczestniczyłeś w takim koncercie Stop Mowie Nienawiści, ale kiedyś tak sobie myślałem nad tym tematem, wiesz? I tak sobie pomyślałem, Boże, jak ja mogę mówić o mowie nienawiści, jak ja tego na przykład w ogóle nie używam.
Mhm.
Ja tego nie rozumiem, ponieważ ja nie używam czegoś takiego jak mowa nienawiści, nie mam takiego nastawienia do ludzi i tak dalej. Chyba to mówi ktoś, kto ma rzeczywiście takie podejście do ludzi, nie wiem, że krytykuje na każdym kroku, że jest nietolerancyjny. Chyba mówią to ludzie, którzy rzeczywiście mają z tym problem, bo tak jak mówię, dla mnie to jest zupełnie obcy temat, bo moje nastawienie do ludzi jest jak najbardziej odwrotne i nie ma czegoś takiego dla mnie jak mowa nienawiści. To jest też, uważam, temat, na który moglibyśmy podyskutować, bo
No, myślę, że to jest temat głęboki jak studnia i no ma wiele odnóg, które wpływają na to i są powodem. Jakby jest też, myślę, kilka kategorii tej mowy. Temat, o którym pewnie moglibyśmy rozmawiać no, przez kilka dni, nie wyczerpując go w 100%, ale tak w skrócie, ja myślę, że początkiem Początkiem i czymś, co bardzo mocno sprzyjało tej mowie nienawiści, szczególnie w naszym pokoleniu, to jest po prostu wszechobecny i coraz bardziej dostępny i powszechny dostęp do internetu, którego przecież kilkadziesiąt lat temu nie było i nie można było anonimowo po prostu tak sobie kogoś obrazić. Każdy obrażając kiedyś kogoś był narażony bezpośrednio na kontakt lub jakąś informację, w najlepszym przypadku zwrotną, werbalną, a w najgorszym przypadku kontakt po prostu fizyczny. Więc rzadko kto porywał się na wyrażanie po prostu tak dosadnie własnej opinii na temat kogoś lub czegoś. Dzisiaj ten internet jest narzędziem, który daje nam możliwość, chociaż już coraz mniej, bo walczymy z tą anonimowością i dzisiaj w internecie, przekraczając granice, już tak naprawdę nie jesteśmy w 100% anonimowi i o tym te wszystkie komunikaty, które mają właśnie zwalczać i walczyć z tą szerzącą się nienawiścią.
Aha. Tak.
No ale to niewątpliwie jest jeden z głównych powodów i narzędzi, które są wykorzystywane do tej wszechobecnej mowy nienawiści. Rzecz, która no, to powierzchownie, bo tak jak mówię, już nie do końca, ale daje nam anonimowość i możliwość do wyrażenia negatywnej opinii na czyjś temat, bezpodstawnej negatywnej opinii na czyjś temat.
Mhm. No, to jest bardzo trudny temat. Jeszcze chciałem cię zapytać, Grzesiu, na koniec, bo wiem, że czas mamy ograniczony.
Dokładnie tak.
Czy wszystkie piosenki, które słyszymy, są twojego autorstwa?
Jeszcze raz, bo nie usłyszałem pytania.
Czy wszystkie piosenki są twojego autorstwa?
Jeśli chodzi o płytę Momenty, to tak, współtworzyłem tą płytę razem z moim przyjacielem Konradem Bilińskim. Jeśli chodzi o produkcję, no to współpracowałem już z legendą polskiej produkcji Bogdanem Kondrackim oraz wschodzącą gwiazdą i też bardzo doświadczonym producentem Danielem Walczakiem.
To bardzo mile wspominam ten czas i nie będę ukrywał, że jestem na etapie pracy nad kolejnym krążkiem. Jest to część pracy, którą wykonuję, która sprawia mi niezwykłą radość i szczęście. No bo później mogę się tą muzyką dzielić, a co najlepsze, jak to dotychczas bywało, słyszeć wielokrotnie śpiewane piosenki przez tysiące i dziesiątki tysięcy gardeł na koncertach, więc to są niesamowite uczucia. Stworzyć coś od zera, z kilku dźwięków, z kilku pomysłów, skleić coś magicznie w jedną całość, a potem móc wykonywać to. No i do tego jeszcze słuchać swoich piosenek śpiewanych przez tysiące ludzi. To są niesamowite rzeczy.
Grzesiu, ja mam taką nadzieję, że to nie jest jeszcze nasza ostatnia rozmowa, bo rozmawiając z tobą tak poczułem, że dużo, dużo mamy wspólnych tematów i dużo mamy sobie do przekazania. Tak jakoś poczułem, że mógłbym jeszcze z tobą rozmawiać i rozmawiać, a nie z każdym tak mam, uwierz mi.
<laughs> To bardzo miłe, Tobiasz, to bardzo miłe. Myślę, a wręcz jestem przekonany, że jest to nasza pierwsza, ale na pewno nie ostatnia rozmowa.
Okej, a zaraz po naszej rozmowie usłyszymy i z wielką przyjemnością zagram twoją ostatnią płytę Momenty, więc będziemy mieli okazję tych wszystkich nagrań posłuchać. Zrobię to z wielką przyjemnością.
Super, bardzo Ci, Tobiasz, dziękuję za ten gest, za tą rozmowę, za zaproszenie. No i chciałbym raz jeszcze z tego miejsca pozdrowić i ukochać bardzo mocno wszystkich słuchaczy radia tobiFM.
Ja też ciebie ukochuję bardzo mocno. Pozdrawiam cię serdecznie. Bardzo ci dziękuję za
Pozdrowionka.